Witam serdecznie. Oto dzisiejsze kolejne dwie windy na ulicy Armii Krajowej piętnaście i z tej strony wita Was Krystian Spider. Dzisiaj mamy już sto czterdziesty czwarty odcinek i dzisiaj właśnie przejedziemy się dwoma następnymi właśnie windami o nazwie marki OTIS. Więc już nacisnęliśmy przycisk i czekamy na jedną z nich. Jeszcze zostanie jedna, jeden blok ulicy Armii Krajowej i będziemy musieli przejść do ogłoszeń. Już ta winda jedzie. Zaraz już będzie. Już jest na pierwszym, już teraz będzie parter. Dobrze, wsiadamy do jednej z nich. dziesięć pięter. Wciskamy dziesiątkę. Winda jest naprawdę sprawna. Tutaj mamy piękny wyświetlacz taki oryginalny. Jest to w bardzo dobrym stanie. Bardzo dobra, bardzo szybka winda. A tutaj Krystian Spider, znowu ja. Pozdrawiam Was wszystkich. Siódme piętro. Ósme. Dziewiąte. Dziesiąte. Dziesiąte piętro. Ostatnie piętro w tym wieżowcu. Większość budynków właśnie w Głogowie stanowią jako dziesięciopiętrowe wieżowce. Niektóre są takie jedenastopiętrowe, a niektóre już nawet trochę mniejsze, bym powiedział. No dobrze, to idziemy zobaczyć w takim razie widoczki. Tutaj jak widzicie, mamy tu właśnie zielony rynek. I chyba jak dobrze widać, to mamy ulicę Głowackiego, te wieżowce. Tu przejdziemy na, na bok. Teraz tu widzimy jeden wieżowiec, właściwie dwa wieżowce, ale jeden z nich to ośmiopiętrowy, a drugi dziesięciopiętrowy. No dobrze, teraz przejdziemy na drugą stronę i zobaczmy kolejne, kolejne widoczki.
Tu nawet mamy fotel. Można byłoby nawet usiąść. Jakby kiedyś przytrafiła się okazja. Tu, jak stąd dobrze widzicie, tu mamy osiedle Kopernik. Nawet widać stąd jeszcze jeden wieżowiec na ulicy Gustawa Morcinka. I stąd widzicie, widzimy również wieżowce na Koperniku. Tak jak Gwieździsta, Keplera, Plutona, Orbitalna i chyba też, jak się nie mylę, kosmonautów polskich. No dobrze, idziemy. Jeszcze tu obejrzymy widoczki i zgarniemy windę. No, dobra. Idziemy w takim razie. Nacisnęliśmy przycisk. I teraz czekamy na windę. Chyba ta druga w ogóle nie działa, bo właśnie sprawdzałem i w stu procentach jestem przekonany, że niestety nie działa. Więc musimy czekać na tą samą. Momencik. O, znowu. Znowu ta sama kabina przyjechała. No cóż, teraz y, musimy pojechać tą samą. Ale przynajmniej nie jedziemy podróbką, tylko oryginalną. To cóż, jedziemy na dół. No cóż, tak to już bywa. Tutaj was y, macham jeszcze raz i pozdrawiam. Ale kiedyś y, właśnie mm, trafiły się, tak w większości czasów, tak trafiły się oryginalne windy. To się nimi tak fajnie jechało. Teraz już są mniejsze szanse, żeby nawet złapać już osiedlówki. I jesteśmy na parterze.
Plan wyszedł tym razem już, kolejna próba wyszła naprawdę świetna, bo już wiele razy musiałem tak próbować dzisiaj, że musiałem chyba już tak wywalić, skasować musiałem piętnaście filmów z tego, że, że chciałem nagrać, żeby wyszło dobrze, a nie zawsze zupełnie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Ale dobrze, już mamy nagrane, jesteśmy zadowoleni. I teraz właśnie, no, mm, opowiem teraz, no, i nawet jak już nagrałem w tym budynku w którymś odcinku, to właśnie yy, jak sprawdzałem na Daszyńskiego trzy, to się okazuje, że windy zostały już wymienione. Więc w związku z tym następny odcinek sto czterdziesty piąty i sto czterdziesty szósty prawdopodobnie nagramy na ulicy Ignacego Daszyńskiego trzy. Mam nadzieję, że yy, chociaż tą przejazd windą oryginalną w dzisiejszym odcinku sprawiło coś przyjemność, bo ta druga to dzisiaj niestety jest zamknięta jest i uległa niestety awarię, dlatego jest nieczynna. No dobrze, ale już ważne, że mamy nagrane. Jeżeli już nagramy, to potem może coś uda się dobić do sto czterdziestego, tu od, do sto pięćdziesiątego odcinka, bo dzisiaj już mamy sto czterdziesty czwarty. To więc nawet może się uda nagrać tę oryginalną. No, przeszliśmy na pierwsze, ponieważ ktoś wsiadł na y, dziewiąte piętro i więc przeszliśmy tak, żeby później nie zostać złapany. Więc no, jak będzie sto pięćdziesiąty odcinek, to może nawet z okazji tego, że już dobijemy sto pięćdziesiąty odcinek, nagramy właśnie taki specjalny taki odcinek, tak jak robiłem dość często właśnie w tym bloku, nawet już nawet nieraz nagrywane zostaną, no nawet, ale i również oczywiście też nie tylko właśnie te budynki, a może nawet inne. Może jeszcze uda się złapać w tym roku oryginalne. Nawet kiedyś opowiadałem właśnie, jak jeden pan chyba tak mówił, że administracja coś prawdopodobnie yy, zaplanuje wymianę wind na ulicy Gustawa Morcinka dziesięć. Zastanawiam się, czy to jest ogólnie prawda, da, jeżeli się, yy, czy to będzie wymiany. Bo jeżeli się okaże, że sprawdzę yy, na rok dwa tysiące dwudziesty i jeżeli nie zostaną wymienione windy, to może zostaną wymienione w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, albo może nawet później. Zresztą Windy to raczej mogą prawdopodobnie zostać wymienione, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Przekonamy się dopiero w kolejnym roku dwa tysiące dwudziestym. No dobrze, to w każdym bądź razie, jak się uda nawet znaleźć charakterystyczne dźwięki wind, tak jak nagrywałem w sto czterdziestym i sto czterdziestym drugim odcinku, jak się uda znaleźć takie charakterystyczne dźwięki, to oczywiście je nagramy. Może nawet uda się w sto czterdziestym piątym odcinku. Trzeba się dobrze tutaj, tak mówiąc prawdę, trzeba się dobrze, bardzo dobrze się trzeba rozejrzeć i być tak sprytny, tak na oko, czy mają charakterystyczne dźwięki. No dobrze, dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia.